Dzień dobry. W filmiku zapowiadanym wcześniej. Uważam, że ważnym, będzie krótki, nie będzie długi. Uważam, że jest ważny. Nazwałem go Obrzezanie Serca i odnosi się do tego, co czytamy w liście świętego Pawła do Rzymian, rozdział drugi, dwadzieścia osiem do dwadzieścia dziewięć. Ja go przeczytam, a później opowiem. Bo w rzeczywistości nie jest Żydem ten, kto się takim okazuje na zewnątrz. Obrzezanie też nie jest tym, co się uwidacznia na ciele. Żydem jest się wewnątrz, a prawdziwym obrzezaniem jest obrzezanie serca według ducha, a nie według litery. Taki człowiek otrzymuje pochwałę od Boga, a nie od ludzi. Mnie się często dostaje, ponieważ bronię Izraela i często, często mówię, że obowiązkiem każdego chrześcijanina jest modlenie się o nawrócenie Izraela. Na szczęście to się dzieje, ponieważ coraz więcej jest Żydów tak zwanych mesjanistycznych, czyli tych ludzi, którzy wierzą, że Jezus Chrystus był i jest Mesjaszem. I tutaj znowu się odezwie pewnie Adaś Adasiński, czy Adam Adasiński, nie wiem, nie pamiętam w tej chwili dokładnie, który mi zarzuci, że który raz, kilka razy mówił mi, żebym podał mu przykłady, gdzie jest tak napisane. Nie chce mi się, słuchajcie, tego robić, bo to jest wszędzie. Jest to w księdze Estery, jest w księdze Daniela, jest naprawdę w wielu, wielu miejscach i no nie będę kogoś wyręczał, może skłoni to kogoś do przeczytania. Jest. Naród Izraela jest narodem wybranym. Natomiast y, świadczy o tym chociażby to, że przetrwali to wszystko, co się z nimi działo. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, to niech sobie wyobrazi, jakby uzmysłowi jedną rzecz. Naród, któremu największe potęgi ówczesnego i obecnego świata wypowiedziały wojnę za podszeptem zła, diabła, demonów, które robiły wszystko, żeby zniszczyć Wytrzeć go, zetrzeć go z powierzchni ziemi, prawda? Asyryjczycy, Babilończycy, Persowie, Grecy, Rzymianie, w czasach nam współczesnych Kościół katolicki, ale także protestanci, Trzecia Rzesza, komunizm. I słuchajcie, ten naród w dalszym ciągu istnieje. I grupa wierzących Żydów istnieje. Mimo że tamte imperia dawno już przestały istnieć i pamiętają o nich tylko historycy. Państwo Izrael istnieje dzisiaj i miejmy nadzieję, że będzie istniało do końca tego świata. Bo to jest warunkiem tego, żeby nastąpił ten następny etap, czyli życie wieczne. I koniec tego świata, który, który jest no, mocno niedoskonały. Czy to się komu podoba, czy nie, to musi to przejrzeć. To, że nam się nie podobają działania Żydów, często jest normalne, mnie się też nie podobają. Panu Bogu się też nie podobają i dlatego zawsze ich karał za to. Dlatego była Sodoma, dlatego, dlatego były, był potop, dlatego na naród izraelski spadały liczne też wojny i prześladowania. Zawsze wtedy, kiedy występował przeciwko Bogu albo zapominał, zapominał o Bogu. Ale zawsze też surowo karał tych, którzy występowali przeciwko narodowi, czyli pozwalał przetrwać narodowi Izraelowi, tak jak obiecał to Abrahamowi, a jednocześnie gubił ich prześladowców, tak jak doprowadził do zguby ich, znaczy im wszystkie imperia, wszystkie potęgi, które właśnie usiłowały zniszczyć państwo Izrael. I nawet to pokazuje, że to świadczy o tym, że Bóg za nimi stoi. Na szczęście dla nas, na szczęście, Izraelem nie są tylko ci, którzy wierzą w Stary Testament, którzy przestrzegają prawa mojżeszowego, ale Izraelem, nowym Izraelem są, ci, są przede wszystkim ci wszyscy, bo tamci mają szansę się nawrócić jeszcze, prawda? Tamci nie są tym nowym Izraelem. Nowym Izraelem są ludzie, którzy wierzą w Trójcę Świętą, którzy wierzą przede wszystkim w to, że Jezus przybrał ciało człowieka Po to, żeby swoją męczeńską śmiercią okupić nasze przeszłe, obecne i przyszłe grzechy. Po to, żeby przynieść nam nadzieję, po to, żeby w tym trudnym mm, świecie, na którym więcej jest cierpienia jednak niż radości, mm, a radość chyba jest tylko po to, żeby pokazać nam, jak bardzo y, warto dążyć do osiągnięcia pełni szczęścia, bo skoro na tym świecie y, możemy uzyskać tyle wspaniałych rzeczy, tyle fantastycznych przeżyć, które naprawdę dają satysfakcję, radość, to cóż dopiero może być w życiu przyszłym, wiecznym, który będzie tylko jakby emanacją pełnego szczęścia, takiego, jakiego my nawet nie potrafimy sobie dzisiaj wyobrazić, bo to jest poza wyobrażeniem ludzkim. I mm, ja głęboko wierzę, nie to, że wierzę, ja wiem, że tak jest i wiem, że tak będzie, bo to nie jest sprawa wiary, tylko pewności. Wiarę Pan Bóg włożył mi w serce nie tak dawno temu, kilka lat temu, a wszystko to, co dzieje się ze mną od tej pory, daje mi taką pewność. Oczywiście wiem, że nie będę na tym świecie żył wiecznie. Mało tego, gdyby nie moje dzieci, gdyby nie parę rzeczy, które chcę jeszcze zmienić, to tak naprawdę przeżyłem w życiu tyle, że wystarczyłoby na kilka albo i kilkanaście osób. Przeżyłem sporo zła, ale przeżyłem też mnóstwo fantastycznych momentów. Naprawdę, absolutnie fantastycznych i, i, i yy, nigdy tego nie zapomnę. Ale to, że przy takim życiu przeżyłem tyle fantastycznych rzeczy, to tylko pokazuje, że... Ale spokój, spokój przeży-, przeżywam dopiero od stosunkowo niedawnego okresu czasu, od paru lat tak naprawdę. I mm, oczywiście to nie jest pełen spokój. To nie jest tak, że ja zawsze jestem pewien, spokojny i tak dalej. Nie, mam swoje lęki, mam swoje... Yy, no, fobii chyba nie mam, ale no, każdy chyba rodzic, który ma dzieci, to przeżywa jakieś lęki, ale mm, one są o wiele mniejsze, tak naprawdę prawie, nie, prawie ich nie ma. One tylko czasami się gdzieś tam uzewnętrzniają, jak zapominam o tym, żeby, że, że powinienem zacząć dzień od modlitwy i, od, yy, i zakończyć na przykład czytaniem Pisma Świętego. Jeżeli o tym zapominam, to gdzieś te lęki się wdzierają, bo zło, słuchajcie, to jest jak, pamiętacie, jak puszczałem niedawno filmik z chojnika, ten taki głaz, który był i z niego wyrastała taka brzuska, która gdzieś tam ziarenko padło na odrobinę ziemi w szczelinie i zaczęło rozsadzać ten potężny głaz.
Ze złem też tak jest. Zło potrafi wcisnąć się w każdą szczelinę w naszym pancerzu, w każdą słabość i rozrastać się. Jeżeli mu na to pozwolimy, to ogarnie nas całkowicie. Ale jeżeli to kontrolujemy, to wyrywamy te chwasty bardzo szybko. To nie jest tak, że my nie pozwolimy im w ogóle wyrosnąć, wykiełkować. Nie. To czasami wystarczy odwrócić wzrok i dzieją się rzeczy złe. Naprawdę. I mm, na chwileczkę odpuszczamy czujność i dzieją się rzeczy złe. Ogarniają nas pożądania, mm, słabości. Ale na szczęście tak samo jak y, to zło może się zakorzenić w każdym momencie, to też w każdym momencie może zakorzenić się dobro. I nawet w tych najczarniejszych momentach, takich kiedy wydaje się, że już naprawdę nie ma żadnego ratunku i że śmierć jest, może być jedynym wybawieniem, też właśnie pada takie ziarenko nadziei, rośnie i rozrasta się w fantastyczne drzewo, w taką, daj Panie Boże, sekwoję amerykańską, kalifornijską, która mm, prowadzi nas w górę, rośnie i potężnieje z każdym rokiem. Jeżeli my doprowadzimy do tego, że nasza wiara będzie potężniała z każdym rokiem, z każdą chwilą naszego życia, to nawet jeżeli nastąpi kres tego doczesnego życia, bo ono musi nastąpić przecież, to mamy świadomość tego, że jeżeli odchodzimy w pokoju, spokoju, pogodzeni z ludźmi i z Bogiem w sercu, to prędzej czy później, a dla nas to nie będziemy wiedzieli, kiedy to będzie, bo to będzie mgnienie oka, bo my zamkniemy oczy, a później je tylko otworzymy na nowe życie, na nowy świat. Między tym nie będzie praktycznie żadnej przerwy, jakaś mikrosekundowa. I sobie i wam życzę tego, moi drodzy, żebyście rośli w Bogu, umacniali się. I oczywiście ja będę cały czas kontynuował swoją misję polityczną, bo uważam, że gdzieś tam też nie bez powodu to we mnie się zrodziło, ale ważniejsze, nawet jeżeli będzie miało to skutkować utratą tak zwanej popularności, która jest niczym, to plewy na wietrze, to nie mam zamiaru z tego rezygnować i myślę, że mm, będzie dużo zmian w tym roku jeszcze. To Was zapewniam na moim kanale i w moim życiu pewnie, jak, jak Pan Bóg pozwoli. Mm. Mam nadzieję, że się Wam spodobają i yy, myślę, że od listopada yy, kanał już nabierze takiej naprawdę stabilnej, stabilnej formy.
Ale oczywiście cały czas będę robił to, co chcielibyście, żebym robił, ale w zgodzie z samym sobą i z tym, co wierzę, Pan Bóg wkłada mi w serce, ponieważ chcę dawać świadectwo tego, że w każdym momencie naszego życia, nawet najgorszym, nasze życie może odmienić się całkowicie, tak jak odmieniło się moje. Tak jak odmieniło się moje i jeżeli chcę, żeby ono trwało dłużej, to tylko dlatego, że nie dlatego, że mam jeszcze coś do przeżycia, bo wydaje mi się, że przeżyłem już tyle, że w zasadzie, no cóż mnie może zaskoczyć. Chyba nie. Ale tylko dlatego, że czuję, że mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Myślę, że dużo rzeczy do zrobienia i z Bożą i Waszą pomocą to zrobię. Do zobaczenia, do usłyszenia. No bardzo poważnie się <laughs> dzisiaj, dzisiaj zrobiło i mam nadzieję, że mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic przeciwko, nie macie nic przeciwko temu. Do zobaczenia z Bogiem, moi drodzy.